To co, zaczynasz? Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na otwarciu przetargu pod nazwą Przebudowa drogi powiatowej nr 1216F, odcinek Koźminek-Kręcko. Do momentu składania ofert, czyli do godziny 11 dnia dzisiejszego, wpłynęło 11 ofert. Wszystkie oferty będą otwierane w kolejności. Odczytywane będzie cena, termin gwarancji i wykonawca oraz podam teraz kwotę, jaką zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zadania. Jest to kwota brutto 2 376 600,24. Otwieramy w pierwszej kolejności ofertę numer 1.
Oferta numer 1. Złożona przez Zakład Instalacyjno-Budowlany Mateusz Maćkowiak, 64 310 Lwówek, ulica Świętojańska 7. Odczytuję cenę brutto 2 244 298 zł 65 groszy i 48 miesięcy gwarancji.
Oferta numer 2 złożona przez firmę Colas Polska Spółka z o.o. 62 070 Palędzie, ulica Nowa 49. Cena brutto 1 799 930 zł 4 grosze i 48 miesięcy gwarancji. Oferta trzecia złożona przez Exalo Drilling Spółka Akcyjna, ulica Plac Stanisława Staszica 9, 64 920 Piła. Cena brutto 2 190 246 zł 90 groszy i 48 miesięcy gwarancji. Oferta numer 4 złożona przez firmę Przedsiębiorstwo Drogowe Buddruk Spółka z o.o. 67 120 Kożuchów, Podbrzezie Dolne, ulica Leśna 9. Cena brutto 2 371 928 zł 63 grosze i 48 miesięcy gwarancji. Oferta numer 5 złożona przez Zakład Budowlany Roboty Drogowe Bronisław Paszkowski, 64 212 Siedlec, ulica Zbąszyńska 28. Cena brutto 2 489 320 zł 88 groszy i 48 miesięcy gwarancji. Oferta numer 6 złożona przez konsorcjum firm. Pierwsza Infrakom, Chwalim, spółka z o.o., spółka komandytowa. Nie mogę odczytać. Chwalim 109, 66, 120 Kargowa i partner Infrakom Kościan, spółka z o.o., spółka komandytowa, ulica Nowowiejskiego 4, 64 000 Kościan. Podaje cenę brutto 2 079 133 zł 5 groszy i 48 miesięcy gwarancji.
Oferta numer 7 złożona przez Drogbud. Przedsiębiorstwo Robót Drogowych Spółka z o.o., ulica Sobieskiego 14, 66 200 Świebodzin. Cena brutto 1 562 389 zł 5 groszy i 48 miesięcy gwarancji. Oferta ósma złożona przez firmę, przez Przedsiębiorstwo Drogowe Kontrakt Spółka z o.o. 66 600 Krosno Odrzańskie, ulica Szosa Poznańska 17. Cena brutto 1 774 717 zł 6 groszy i 48 miesięcy gwarancji. Oferta dziewiąta złożona przez Eurovia Polska S.A., ulica Szwedzka 5, Bielany Wrocławskie, 55 040 Kobierzyce. Cena brutto 2 210 410 zł 26 groszy i 48 miesięcy gwarancji. Oferta dziesiąta to firma Strabag, Infrastruktura Południe, spółka z o.o., Wysoka, ulica Lipowa 5A. Cena brutto 2 516 222 zł i 48 miesięcy gwarancji. Oferta 11 to firma Brubet, Ryszard Winnicki, 66 300 Międzyrzecz, ulica Łąkowa 2. Cena brutto 1 864 163 zł 9 groszy i 48 miesięcy gwarancji. To wszystkie oferty. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo za uwagę.